Halo, cześć widzowie, z tej strony Grześ. Dzisiaj będziemy otwierali trzy kalendarze adwentowe. Niestety były małe problemy techniczne i niestety nie udało się od pierwszego dnia, ale zaczniemy no niestety od dziesiątego. Więc no, mam trzy kalendarze. Taki z pralinkami, taki zwykły z czekoladkami i z kartami piłkarskimi. Ym, zaczniemy chyba od najmniejszego, czyli z tymi pralinkami. Dziesiątka jest tu. Otwórzmy. Ech. A ja jeszcze coś białego tu, a nie nagrywam. <laughs> A tutaj mamy. Ech. Nie chcę wypaść. O, mam chyba już. Sekundkę. Nie mogę wyjąć. Ech. To jeszcze ten biały farfocel mi przeszkadza. Ali wyjdź. Jak już łapię, to... No, szkórka wodna. O, mam, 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 mam. Się trochę rozwaliło, ale jest chyba w porządku. Spróbujmy. Mm. Dobra. W środku czuję takie malinki. Mm. Mamy wszystkie. Okej. Możemy przejść do kolejnego kalendarza. Jest to kalendarz w wersji takiej dziecięcej. Przepraszam Was za to, że nie mogłem nagrywać tego pierwszego dnia, ale zaczynamy od dziesiątki. Już będę się starał następne dni nagrywał. To jest najgorsze wyciąganie. Choinka. Tak wygląda. Czekoladowa. <laughs> Czekoladowa choinka. Spróbujmy. Mm. Jak klasyczna czekolada. Ale okej. Czyli dwa kalendarze już mamy zaliczone, więc sobie odłóżmy. I przejdziemy do gwóźdź programu. Ojeny, ale big. Tyle dni. Dziesiątka jest tutaj. Otwórzmy. Ale nie chcę wyjść. Trudno się otwiera te okienka z kartami. Ojajaj. Chyba nie otworzę. <laughs> Ale spokojnie. Kurka wodna. O, mam, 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 mam. Hakimi. Limitowane Hakimi. Ach.
Taka karta limitowana. Chyba moja już siódma albo szósta limitowana. Mm. Zamknijmy okienko. I kalendarz. Jeśli chodzi w tym kalendarzu, mamy sześć, szesnaście paczek z kartami, czyli sześć, szesnaście paczek z kartami i dziewięć limitowanych. I tak wygląda już chyba czwarta, czy tam piąta limitka z tego kalendarza. A nie, to będzie czwarta. I no. dwieście siedemdziesiąt siedem. Sekundkę. siedemdziesiąt siedem. Obrońca. Tutaj macie kod do gry, jeśli chcecie tą kartę i no. Więc ja się z wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Przepraszam, że mnie tak długo nie było, no bo jednak prawy, problemy techniczne, ale już się, już będę nagrywał każdego dnia najprawdopodobniej. Najprawdopodobniej. I może szesnastego grudnia wyjdzie jakiś specjalny film, ale nie wiem, ale chyba tak. Więc ja się z wami żegnam. Pa, pa. I zostawcie jeszcze raz łapkę w górę i subskrypcję. Pa, pa.